No to jaka konfiguracja?
Najlepsza. Silnik TFSI 600 koni, 3,6 sekundy do setki. A jaki wybrałbyś kolor?
Postawię na czerń.
Czerń jest zawsze w modzie.
A jakie koła?
Obręcze ze stopu metali lekkich, 22-calowe.
Kierownica?
Kierownica jest trzyramienna, sportowa, obszyta skórą.
Wnętrze?
Alcantara łączona ze skórą na fotelach sportowych w kolorze czarnym.
Coś jeszcze?
Tylna oś skrętna, sportowy mechanizm tucznicowy, reflektory Matrix LED ze światłami laserowymi.
Świetnie. Nie mogę się doczekać, jak ten samochód będzie wyglądał w rzeczywistości.
Michał, jest model Audi RS6, egzemplarz specjalnie przygotowany dla Ciebie, cały w kolorze czarnym, z pakietem czerń, felgi Audi Sport podkreślają jego sportowy charakter.
Na żywo wygląda imponująco. Sportowy, agresywny. Nie mogę się doczekać, kiedy do niego wsiądę.
Dziękujemy bardzo za zaufanie. Gratuluję wyboru.